Cześć, z tej strony Lama Game i nie uwierzycie, ale jak tylko odpaliłam grę, to zawaliła mnie fala informacji o nowym sprzęcie, trybach i czymś jeszcze, po prostu dodatkowym materiale jakby do tej gry. Więc szok, niedowierzanie. No nie spodziewałam się tego, bo to jest tytuł z 2013 roku, a on jeszcze dostaje nowe rzeczy na Steamie, <laughs> więc wszystkiego najlepszego z okazji świąt najwidoczniej. Tak, bo jak nagrywam ten odcinek, to u mnie w rzeczywistości jest przed świętami, a u was już po świętach, więc wszystkiego najlepszego. Co ja to miałam zrobić? A, do tego Alexa, czy jak mu tam było pójść? Zobaczymy, czy mogę wziąć te strzały. Nie mogę. Mam na maksa. Czy tu są jeszcze jakieś bomby może? Okej. Nowe cosie. Czy to będzie działało? Okej. Tak, jak dojdziemy do jakiegoś obozu, to zobaczymy, co za nowe rzeczy nam wpakowali.
Dobrze, Reyes. Zbliżam się do Endurance. Czego dokładnie potrzebujesz?
Alex, już zaczynaliśmy się martwić. Będę potrzebować klucza nasadkowego i reszty mojego zestawu. Bez tego nie naprawię łodzi.
Dobra, biorę się do roboty.
Lara idzie w twoją stronę. Powinieneś na nią poczekać.
Lara? Nie, nie, dam sobie radę. Wchodzę, bez odbioru.
Alex, co ty wyprawiasz?
Co tu jest? To jest grobowiec, ale czy ja pamiętam, jak go zrobić? To chyba był ten taki upierdliwy, co nie wiedziałam, jak sobie z nim poradzić. No cóż, zobaczymy. Ale póki co nie widzę tu żadnych znajdziek. Ani nic tego typu. A nie, tu jest coś. Nie, aż tak na dół? Dobra.
Czy to było używane jako podgłówek, czy może stanowiło część większej rzeźby? Zbadam to, jeśli kiedykolwiek wydostanę się z tego miejsca.
Nie wiem, dziwne takie. I co, i znowu spinaczka na górę. Mach.
Nie, nie, nie. Tej śmierci chyba jeszcze nie widziałam.
Dobrze, Reyes. Zbliżam się do Endurance. Czego dokładnie potrzebujesz?
Alex, już zaczynaliśmy się martwić. Będę potrzebować klucza nasadkowego i reszty mojego zestawu. Bez tego nie naprawię łodzi.
Dobra, biorę się do roboty.
Lara idzie w twoją stronę. Powinieneś na nią poczekać.
Lara? Nie, nie, dam sobie radę. Wchodzę, bez odbioru.
Alex, co ty wyprawiasz? Osmolone na brzegach. Co się stało z twoim właścicielem? Na etykiecie jest imię. Millie.
Creepy. Bo to oznacza, że dzieci też były na tych statkach. Albo może to oznaczać. Nie przesądza to tego, ale jest bliskie temu. W którą stronę? Czy to, że tędy? Dobra, zgubiłam się przy tej kamerze. Proszę nie pytać, nie wiem skąd te faile.
Dobrze, Reyes. Zbliżam się do Endurance. Czego dokładnie potrzebujesz?
Alex, już zaczynaliśmy się martwić. Będę potrzebować klucza nasadkowego i reszty mojego zestawu. Bez tego nie naprawię łodzi.
Dobra, biorę się do roboty.
Lara idzie w twoją stronę. Powinieneś na nią poczekać.
Lara? Nie, nie, dam sobie radę. Wchodzę, bez odbioru.
Alex, co ty wyprawiasz?
Czy tu jest jakiś słup, czy co? A, takie coś. Okej. No nie zauważyłam tego wcześniej. Sio, sio, mewa, sio. To nie było żadnej bomby. Tu nie. O, tam cię widzę. No ale stąd to nie chwycę. Może jak będziemy się wracać. Widzę tam skrzyneczkę.
No i co powiedzieli? Co się tam dzieje? Jakaś kobieta uwolniła więźniów i zabiła wszystkich na swojej drodze. Cholera, serio? Kim ona kurwa jest?
Rambo. Hihi, jestem Rambo.
Co? Zabiła jednego z Rosjan? Tylko jednego. Dymitra i Nikolaja też sprzątnęła. O kurwa. Czy ktoś już powiedział Borysowi?
Kim jest Borys?
Nie wiem, co się dzieje. Jeśli się dowie, że jego bracia nie żyją? Tak, cieszę się, że nie mam wiary. Ten wielki skurwiel zupełnie zwariował.
Którego mogę kropnąć? A nie, daj mi te. Czy ja coś stamtąd chciałam? A, takie coś.
Szkoda. No jak ten przeszukany. Nie wiem, jak to na górze wygląda. Gdzie jest mój trup? O, tu jest mój trup. No. Dobra, łapię się. Że niby gdzie ja jestem? O, ludu. A. Myślałam, że jakąś bombę uświadczę. No ale stąd znowu nie strzela. Skrzyneczka. Trafię czy nie trafię? No, po łebkach, ale dało się. Co, i teraz trafię ją? Tylko może nie zapalającą. Dobra, jeszcze 5. Ale w tym obszarze już nie widzę chyba żadnej. Tu się nie świeci. Dobra, jedziemy. Ku przygodzie.
Dobra, powinno załatwić sprawę. No i co do diabła powiemy ochroniarzom?
Tym się nie przejmuj. Powiemy, że postradał zmysły i wyskoczył.
Ale ty go zastrzeliłeś.
Tam szczegóły. Przecież nigdy nie znajdą ciała.
A niech cię diabli, bracie. Po coś to zrobił?
Bo nie chciał się zamknąć. Doprowadzał mnie do szału. Słoneczna królowa to, słoneczna królowa tamto. Modlitwy, śpiewy. Dłużej bym tego nie wytrzymał.
Mogłeś go przecież tylko ogłuszyć.
Poniosło mnie. To przez tę cholerną wyspę.
No niby tak, ale musisz nad sobą panować.
Tylko nikomu ani pary z gęby, rozumiesz?
Dobra, dobra.
Serio, nie ruszyło go to. Ej, no to on jakiś nieśmiertelny czy jak?
Co do diabła? Potrzebuję pomocy!
I tyle po twojej pomocy. Gdzie ja mam iść? No co, dołem? Raczej nie sądzę. Dobra, udało się. A co, tamten z las, czy co? Gdzieś tam spadł. No dobra, zobaczymy, co tu jest.
Kształt tego sugeruje, że jest nieco wygodniejszy.
Z której strony to ma być wygodniejsze od tamtego czegoś?
Okej, nie wiem co dodało, ale okej. To jest do tego shotguna, to nie. Aha, okej. Znowu do shotguna. Z kim mi chcecie dać walczyć, że ciągle mi shotguna wsadzacie do ręki? Aha. Dziwne to było.
Gdzie się podziały wszystkie dzieci?
Nie wiem. I nie zamierzam się dowiadywać.
Kolejne imię, wyryte w drewnie. Koko.
Jakby... To brzmi jak zapowiedź trzeciej części. Myślałam, że są jakieś dokumenty czy coś. A to tylko biurko. Okej. Co wy chcecie mi powiedzieć, że to... Łoż, panie! Może to było chyba, ale te dwie ostatnie tego nie było. Możemy mieć lunetę. I tłumik! Mamy tłumik do AK! Oż panie! Ale nam święta urządzili. Niezłego prezenta. Czy ja wolę to, czy magazynek? Nie, no to dajcie mi tłumik, ja chcę. Ale heca, jeszcze będzie mnie stać na te. Dobra. Ależ los. Nie, najpierw pokonajmy tego kogoś na górze.
To na pewno była część ośrodka badawczego. Czy zostali tu przysłani, żeby zbadać burzę?
Jest. No, znowu ten. Shotgun.
Zasilanie jest nadal włączone. Jak to możliwe? Musi być jakaś droga przez wodę.
Pełno naboi do shotguna, ja nie wierzę, no.
No i mam już pełny magazyn. Ech. Jak to złapać? No za szybko to nie idzie. Jak to było? Czekaj, wycelować muszę. Dobra, leć, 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 leć. Tak blisko, ale tak daleko. Za daleko chciałam iść. No nic.
Musi być jakaś droga przez wodę.
Daj mi chwilę, Lara. Muszę się tu poogarniać trochę. To znowu jest przysumowane. Ech, dobra. Ale przynajmniej już mniej więcej ogarniam, pamiętam, co miałam robić. To już jakiś plus przynajmniej. Dobra, dajmy. O dobra, trzeba tu bliżej jakoś to zaciągnąć. Okej. Tak, żeby w razie czego mnie nie usmażyło. Tak blisko, ale tak daleko. Dobra, nieważne. Nie mam dzisiaj wyczucia.
Musi być jakaś droga przez wodę.
Jakiś taki fejlogenny dzisiaj ten odcinek, ja nie wiem. Muszę załapać jakieś lepsze wyczucie czasu. No ja się obawiam, że nie doskoczę. Co to jest? No, pierw zobaczymy, rozejrzymy się, czy coś tu jest. Nie, jest pusto. No to nic, trudno. No, zrobimy tak. Gdzie jesteś? Chodź, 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 chodź.
To nic. Jak sobie to przybliżymy trochę. Stoi? Stoi, dobra. Oh.
Magazyn. Artefakty ze starożytnego grobowca. Czego oni szukali?
Nie wiem i nie wiem, czy chcę wiedzieć. Okej. Czy my mamy coś tu jeszcze? No, schody się świecą. I to wszystko, no dobra. No już mam wszystko ulepszone. Plus 100. 70, 78, 91, 80, no i powinno być 100. No. Więc proszę mi tu oczu nie mydlić. Co mapa, gdzie mapa? Gdzie chcesz mi powiedzieć, że jestem? A, tu mi pokazujesz. No okej. Czekaj, jak się stąd wychodziło. A tu co jest? Nie wiem, jakaś droga powrotna była. Nie podoba mi się. Coś tu jest nie tak. Tam skrzyneczka do mnie mruga. Tam chyba też coś jest. No nie wiem, zobaczymy w drodze powrotnej. A, tam też jest skrzyneczka. A ja lubię skrzyneczki. Dawaj skrzyneczkę. Nie, po co mi zapalasz? Nie potrzebuję światła tutaj. Nie, nie lubię takich.
Gdzie ja jestem? Tu. No okej. To jeszcze nie tak daleko. Jeszcze pół biedy. Dobrze, że on przyciąga do tego słupa. O nie ten. Serio. Dobra. Co my tu mamy?
Słoneczna Królowa starzeje się. Wkrótce wybierze swoją następczynię. Obawiam się, że będę nią ja. Jestem teraz jej ulubienicą. Rozpieszcza mnie, nazywa swą najdroższą, pierwszą córką. Trzyma mnie zawsze przy sobie, jak lalkę. Czesze mi włosy, ubiera w swoje ulubione stroje. Nie potrafię wyrazić, jak bardzo mnie to niepokoi.
No nic dziwnego, bo to jest creepy. Nie to. To.
Cholera, jeszcze nie mogę tego zrobić.
A szkoda. Nie, tu będzie dużo strzałów i w ogóle. Tak mi się kojarzy. <sighs> Nie podoba mi się to. No i mrugało, gdzie to jest? Gdzie jest mrugające coś?
Endurance. Rozbierają okręt na kawałki.
O, jakoś mnie to nie dziwi. Znowu mamy ognisko bez tego... A, jak się zwie? Nieważne. Zobaczmy, jakie nowe umiejętności nam niby dodali. Mówili coś o dodatkach tego, a nie widzę, żeby były. Tu mam ukończone. Tu jest... Co tu jest? Aha, bo to jest z pistoletu. I tu co mi zostało? Oprócz rzucania piachem w przeciwnika? No to będzie w ramach fabuły chyba. Tak mi się coś kojarzy przynajmniej. Czy zrobić tu bardzo minimalny odcinek? Patrząc na to, że tam się zacznie sielanka, ta sielanka, raczej przeciwieństwo sielanki. To tak. No ja wiem, ile mnie kosztowało wtedy. Trochę czasu, dużo nerwów i niemało amunicji. Więc jeśli pozwolicie, tu zakończę odcinek na dziś. Cieszcie się świętami, prezentami i do następnego odcinka na tym kanale. Trzymajcie się, cześć!